Przekręt na brytyjskie turbiny wiatrowe. Jak często się chwalimy, zajmujemy się odnawialnymi źródłami energii od 2012 roku. Przez ten czas zetknęliśmy się z całą masą naciągaczy oferujących produkty, które nie mają prawa działać. O kilku zrobiliśmy nawet filmiki dostępne na naszym kanale. Szczerze mówiąc, nie chce się nam już udowadniać, że słonie raczej słabo latają. Jednak oferta firmy Tessup zmobilizowała nas do działania. Ta globalna firma poszła po bandzie. W naszym prywatnym rankingu przebojem weszła na szczyt listy naciągaczy. Ponieważ ma polską stronę internetową, istnieje uzasadniona obawa, że naciągnie na swoje produkty niejednego rodaka. Ma też profesjonalną stronę internetową ze swoimi produktami, filmikami instruktażowymi itd. Ma też prestiżowy adres Covent Garden w Londynie. O tym będzie dalej. Nas szczególnie zafascynował ich sztandarowy produkt – turbina wiatrowa o mocy 10 kW. Mała, zgrabna, działa rewelacyjnie, wręcz doprowadza swoich właścicieli do orgazmu, jak można przeczytać w opiniach, również tych pochodzących z Polski. Janusz S. z Kujawsko-Pomorskiego napisał na przykład: Jestem niezwykle zadowolony z produktów Tessup. Pionowa turbina wiatrowa V7B była rewolucyjnym dodatkiem do mojego domu, generując czystą energię bez wysiłku. Jej niezawodność i wytrzymałość naprawdę przerosły moje oczekiwania. Pan Janusz musi mieć naprawdę niewielkie oczekiwania od życia. Ma też jedną szczególną cechę, jeszcze się nie urodził. Na YouTube pojawiają się regularnie filmiki z testów tej turbiny, niby to autorstwa użytkowników, na których widać, że turbina się obraca. I to już cały test. Tyle, że z faktu, iż coś się kręci, nie wynika, że produkuje jakąkolwiek energię. Turbina ma właściwie tylko jedną wadę. Nigdy, przenigdy nie osiągnie deklarowanej mocy 10 kW. Przy tak zwanych dobrych wiatrach osiągnięcie stukrotnie mniejszej mocy niż deklarowane 10 kW będzie można uznać za sukces. Skąd to wiemy? Bo sami budujemy turbiny wiatrowe i testujemy różne rozwiązania związane z OZE. Możemy wprawdzie podać stosowne wyliczenia, ale oglądanie ich jest raczej nudne. 10 kW to nie jest niestety pomyłka albo literówka. Pojawia się wielokrotnie w różnych materiałach firmy.
Pokazany na filmiku promocyjnym firmy Tessup rzekomy test prądnicy jest zabawny. Na wyświetlaczu pojawia się cyfra 8, ale chodzi raczej o waty niż o kilowaty. Podobny generatorek kupiliśmy kiedyś z Chin. Kosztował bodaj 120 zł. Dla jasności, oferowana turbina nawet przy huraganach nie zasili przeciętnego telewizora czy domowej lodówki. Pozwoli co najwyżej naładować telefon komórkowy, ale widziałam już tańsze i bardziej poręczne ładowarki. Na stronie internetowej tej firmy na darmo szukać konkretów o oferowanej turbinie, podobnie zresztą jak adresu tego producenta. Adres zna na szczęście DeepSeek, czyli chińska sztuczna inteligencja. Według niej firma Tessup ma kilka lokalizacji, w tym głównie biura w Turcji i Wielkiej Brytanii. Adres w Londynie to 71-75 Shelton Street, Covent Garden, WC2H 9JQ. Czy też raczej WC2H9JQ. Brzmi ładnie? Tak, dopóki go nie sprawdzimy. Za jedyne 39 funtów brytyjskich rocznie możemy mieć dokładnie ten sam adres i to nie ruszając się z domu. Dzięki usłudze Registered Office Address Service można korzystać z prestiżowego adresu w centrum Londynu, zachowując w tajemnicy swoją rzeczywistą lokalizację i jednocześnie poprawić wizerunek swojej firmy. Za te pieniądze przekażą nam również całą pocztę przychodzącą do nas na ten adres. Po zeskanowaniu zostanie wysłana na nasz adres e-mail. Proces jest prosty. Na stronie internetowej klikamy przycisk Kup teraz, wybieramy datę rozpoczęcia usługi, wprowadzamy swoje dane, przechodzimy do kasy i płacimy. Otrzymujemy maila powitalnego i fakturę, a usługa jest gotowa do użycia. Możemy podawać wszystkim, legalnie i oficjalnie, adres naszej siedziby w United Kingdom. Podobnie wątpliwa jest geolokalizacja serwera. Toronto w Kanadzie jest raczej mało prawdopodobne. Obstawiam raczej Singapur. Firma jest zarejestrowana w Anglii pod numerem 1275 99 08. Tak przynajmniej oficjalnie deklaruje. Problem w tym, że w brytyjskim rejestrze pod tym numerem figuruje Shoin Property Holdings Limited. Żeby nie trzymać widzów w niepewności, to jest legalnie działająca firma założona w 2020 roku z kapitałem zakładowym 1 funta brytyjskiego.
Czy ma coś wspólnego z Tessup? Chyba nie, bo jedyna firma o nazwie Shaoyin z Wielkiej Brytanii zajmuje się inwestowaniem w nieruchomości. Chociaż kto wie, może po godzinach dłubią w piwnicy turbiny wiatrowe? Muszą mieć sporą piwnicę, bo jak podaje Tessup, w naszych europejskich fabrykach skrupulatnie produkujemy ponad 270 komponentów, od generatorów po karty elektroniczne. W zależności od dostępności towaru czas dostawy może wynosić od jednego dnia do maksymalnie 4 miesięcy. Gdzie są te fabryki? Błagam, chętnie zwiedzimy miejsca, w których powstają takie cudowne wynalazki. Może robią tam jeszcze coś ciekawego? Latające dywany na przykład? Z dywanami jeszcze nie wiadomo, ale na pewno można u nich kupić inny rewelacyjny produkt przeznaczony dla osób o inteligencji osła upośledzonego umysłowo. Zestaw dwóch paneli fotowoltaicznych w okazyjnej cenie jednego, czyli 2990 zł. Te elastyczne panele słoneczne 460 W mają tyle watów razem, każdy z osobna ma ich zaledwie 230. Kupując na AliExpress zapłacimy za taki sam zestaw 359 zł 64 grosze i to z darmową dostawą. Czas oczekiwania zamiast do 4 miesięcy wynosi u Chińczyków do 5 dni. Pewnie z magazynu na Węgrzech. Przy okazji dowiadujemy się, że Tessup ma już 100 tysięcy klientów na całym świecie. Panie, okaż litość tym ludziom. Na zakończenie uwaga, nie, nie kupiliśmy tej turbiny, żeby organoleptycznie sprawdzić, jaką moc rzeczywiście generuje. Podobnie jak nie kupimy tapczana, żeby sprawdzić, czy da się w nim przelecieć nad kanałem La Manche.